Hejka moi kochani widzowie w pierwszym odcinku z nowej serii. Oczywiście jak wam się ta seria spodoba, to oczywiście piszcie w komentarzach. Aha, i do tej gierki link będziecie mieli w opisie. A zanim przejdziemy do filmu i do tego wszystkiego, co tutaj się właśnie wam pokażę, bo sobie pograłam troszeczkę. No. Jeszcze chciałam wam powiedzieć, żebyście zasubskrybowali mój kanał. Jak oczywiście nie subskrybujecie, zostawcie dzwoneczek, który obok niego jest. Jak będzie 20 łapek w górę, będzie kolejny odcinek z tej serii, więc zaczynajmy. Oczywiście wam tutaj wszystko pokażę. Ja mam tutaj, czy to nie mój koń, ale okej. Ale czy mam to? Aha, i jak macie na przykład takie coś, to oczywiście będziecie mieli tutaj, będziecie oczywiście mieli takie. Aha, mi uciekł, tak? Go. Mogę kupić, więc dobrze. Jej. Powiem. Aha. A czy mojego konia nie ma? Tak, a gdzie ten koń jest? Ale pytanie dobre, gdzie mój koń jest, bo mam swojego konia i tutaj siedzi, mam bielutkiego konia. Możecie pisać, czy ładny konik, czy brzydki konik, albo sobie po prostu dzisiaj zmienimy oczywiście. Pokażę wam, jak się w tą gierkę gra i co tu trzeba najpierw zrobić. Oczywiście to jest na laptop, znaczy na telefon, ale nie wiem dokładnie, czy to można też na laptopie. Chodźcie sprawdzić. Tylko jest jeden problem. Nie mam no właśnie. Kurde. Mój konik chce jeść, ale niestety mu nie dam. Dobra, przejdziemy się.
Mam, o jaki ładny konik. Mam chyba jeszcze jednego konia. Co to jest? Patrzcie, jaki pięknusi. On jest słodziak. On jest duży, wow. I się chyba nim nie da jeździć, ale piękny konik. Też piszcie w komentarzach, czy bardzo ładny konik. Nie wiem, czemu się nie da na nim iść. Halo. Halo, ja też chcę jeździć na nim. Ale czekajcie. To jest mój i to jest mój. Czemu ja mogę na nim jeździć? No kurde. Bardzo bym chciała, bo on jest piękny. Jak nie może, to nie można. Weźmiemy sobie jakiegoś innego. Przejedziemy się na nim oczywiście. No, musiałam tu wejść koniem. Jak chcecie z innej jakiejś gierki, w którą gracie na przykład, to po prostu mi piszcie, jak ona się nazywa, ta gierka, to postaram się w nią zainstalować i nagrać odcineczek. I trzeba dwa, nie jeden. Czekajcie chwilę. Ja spróbuję. I mi ucieknie, no wiedziałam. Dobra, pokopię sobie tutaj. A, miałam wam pokazać, okej. No tak. Po prostu szukacie sobie konika. Szukacie sobie konika na przykład z takim czymś i naciskacie to koło. I tutaj jak macie to samo niebieskie koło, naciskacie dwa razy. Potem pomalutku idziecie, żeby go nie przestraszyć. Jak będzie czerwony ten, no to nie można. Ale wiecie co? Ja bym chciała skakać. Czekajcie chwilę. Okej, już jestem. Była jakaś aktualizacja. Nie wiem, o co chodzi i... Dobra. Coś mi się tu działo przed chwilą. Ale już jest gotowe. Chciałem iść do mojego konia. Czy mój konik jest zdrowy, nie jest zdrowy, bo przecież kurde. Okej, ma fajne te. Fajne te. No, ale wytłumaczenie ma fajne te.
Po prostu wow. Chciałam tylko coś zrobić. Właśnie, to chciałam zrobić. I ile mi potrzeba? Ile za to mi potrzeba? Za siano tyle. O, mogę kupić. No i... Nieważne. Sam było dobre. A sobie tutaj weźmiemy. I siano też możemy. I idziemy tutaj koniowi. Konikowi dać sianko. Tutaj, tutaj i... Aha, tylko na jedno. Okej, no to fajnie. A, jeszcze jedno możemy postawić. Ale... Jeszcze jedno możemy postawić. Aha, dobra, nieważne. Oj. Nie, co ja robię? Taki zaman, kurde, ale dobra. Tutaj mamy, tutaj, tutaj, tutaj. I kopytka ma piękne. No kurde, nie mogę, dobra. Jak nie mogę, to nie mogę. Idziemy sobie zbierać poprzednie. Ale powiedziałam. Idziemy sobie zbierać. Jak skakać? Ja nawet nie wiem, jak skakać. O, jaki piękny koń! A, on był piękny. Dobra. Dobra, pojedziemy moim koniem. Dobra, po drewno. Zostań tu mój koniku. Dobra, sobie tutaj będziemy mieli chyba trzeci level. A nie, poziom zadań XD. Ale piękne konie. Teraz może sobie gdzieś daleko pojedziemy. Postaram się pojechać gdzieś bardzo daleko. Piękny ten czarny koń. Ciekawe, gdzie go kupiła. Ale aha, ja już mam tego czarnego, dobra, nie wyszło.
Chodź. Koniu, chodź tu. Dobra. Zobaczymy, czy możemy. Nie możemy. Jeszcze to chyba nie możemy. Ani to, ani to. Siódmy level. A, dobra, nieważne. Chcę siąść na koniu. Można? Dziękuję bardzo. Nie wiem, czy one chcą ze mną jechać. Ale jak chcą, no to zapraszam za mną jechać. Czy ze mną jechać, nie za mną, xd. Aha, to są pewnie widzki. Tak to pozdrawiam. Chodź. One ze mną łażą. Tak, to jest chyba raczej widzka. Elko? Szkoda, że tu... Aha, na czacie można pisać. Czekajcie, ja sobie napiszę. Czat. Hej. Aha, to trzeba mieć VIPa chyba. Aha, no. Aha, tu trzeba mieć VIPa, dobra, nieważne. A, tu też trzeba, no super, wiecie? Szkoda, że nie mogę szybko jechać. Który ona ma poziom? Chodź tu. Luna. Hej, Luna. Hej, Luna. Hej, Luna. O masakra, czy... O nie, co ja zrobiłam? Hej, Luna. I to jest biegi chyba. Tak, to są biegi, czy co to nie? O nie. Na coś idziemy? Nie, na co XD? Nie wiem, czemu cały czas mówię XD. Dobra, będzie pewnie za długo ten odcinek trwał.
Dobra. Gdzie mój konik? Musimy chyba po mojego konika iść i chciałam powiedzieć jechać. Czy prawie powiedziałam jechać, ale dobrze, że tego nie zrobiłam. Ej, można chyba tak, nie? Ha, to jest bieg. Brawo, koniuś. Dobra, idziemy sobie. Szybko biega się. Może sobie w kolejnym odcinku kupię VIP-a. Możliwe, a teraz utknęłam. Nie wiem jak stamtąd. O, a kurde, myślałam już, ale... Dobra, myślałam już. Dobra, wychodzimy. I biegniemy gdzieś. To jest jakiś konik. Cześć koniaś. Biegnę za nim cały czas. Dobra, poszukiwanie tych roślin. O nie, tam, dobra, nieważne. Wow. Za szybko biega mi nie nado. O, dobra, dobra, stój, koniuś, stój. Siadamy z konika i zbieramy tutaj. Więc jak ja to wszystko zbiorę, no to zaraz się widzimy. Dobra, już prawie, prawie wszystko zebrałam, tylko jeszcze jeden taki kwiatek, ja nie wiem jak to się nazywa nawet. Ale takie coś białe sobie wykopiemy. Nie wiem jak to nawet powiedzieć. Dobra, zobaczymy, czy już możemy to sobie zrobić. Możemy nawet bardzo dużo. Mamy strasznie dużo. Teraz sobie poszukamy jakiegoś konika. A tylko ten jest serio. Tylko ten, tylko ten. Nie jest takiego. Chcę jakiegoś ładniejszego, wiecie. Ja bym chciała takiego złotego, no Boże, złotego. Jakiegoś ładnego konia.
Kurde. Ale tu ciężko szukać koni. Ale to tylko ten jest. Dobra. Mam 3. Dobra. Jest. Oswoiliśmy chyba go. <laughs> Mam nadzieję, że tak. Jak tak, no to dobrze. I mamy naszego konika. Strasznie się cieszę, że mamy konika drugiego. I tutaj są jakieś piękne konie. Piękne tu są konie. I na przykład jak chcecie tego, albo tutaj, albo tu, wow, jaki piękny tutaj. Może w następnym odcinku sobie takiego weźmiemy, uzbieram. Albo takie. Obiecuję wam, że uzbieram oczywiście. Tutaj są pieniążki. Ale i tak nie będziemy się zajmowali takimi rzeczami. Idziemy to po nasze konisie, bo mamy ich sporo. Nie, gdzie mój tamten? Ej, ej, serio, gdzie mój? Ej, gdzie mój konik? Ej. Sorry, a tutaj to mój? O nie! Nie, tylko nie to. Dam tyle hajsu. Serio. Jakbym chciała go wstawić. Dobra, nieważne już. Tutaj zobaczymy, czy mogę sobie kupić na przykład takie za 600, znaczy za... A takie coś. What? Za 650. Dobra, weźmiemy go na jazdę.
Zobaczymy, czy mogę sobie coś z tego kupić. Jest! Mogę siodło kupić jakieś nowe, ale ja chcę to uzbierać albo na takie. Ale to dopiero od 16. Przepraszam. Od 16 poziomu. Ale oczywiście będziemy zbierać, zbierać, zbierać i na takiego, na takiego, na przykład na takie. Po prostu to są poziomy i będziemy sobie zbierać na przykład na takie siodło bym chciała, albo na takie, albo na taki furteczek, na taką furteczkę. To nieźle powiedziałam, nie? Uzbieramy sobie to i po prostu będę już kończyła odcineczek, jak po prostu zbiorę to. Więc zbierzemy. Zawołamy mojego ptysia, więc ja robię kolejne cięcia i widzimy się za chwileczkę, jak to wszystko potrzebne rzeczy zbiorę. Okej, uzbierałam i mogę kupić takie oto siodło, więc kupujemy. I mamy siodełko. Ja się bardzo cieszę. Założymy sobie go. Oczywiście. Założymy sobie nowe nasze siodełko i chyba tyle jest. No tyle. Więc tak się mój konik prezentuje. Ja już będę kończyła, bo już jest 20 i 30, 40 minut nagryłam i to jest trochę za długo. Myślałam, że będzie... Musiałam sobie zjewnąć w takiej porze. Boże, co już mówiłam? Po prostu nie chcę robić długich filmików, a już jest 21-minutowy film, więc ja już kończę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!